The altar.
Indyjczyk, Indyjczyk, proszę.
Meanwhile, Maer my soul heavy with earnings Dulpine, Dodo soft, woodland hill socks those meadows green claiming, spread wide along
Ej, wiesz, wiecie, że nikt od nich nie wybrał postaci od przeciwnego teamu.
Nie dziwię się, nie dziwię się. Ta mapa jest do dupy.
each side of the following blue limen to
<laughs>
<laughs>
those fields which by various grain painted their lie, shimmering with great gilded and silvered
Jak ten gościu! O, Habel. A.
Heaven, heaven!
Ave.
Bierz tą Slowesę. Bo dwóch duelistów już będzie.
Lol.
Sloweś? Oj, nie weźmie.
O kurde. Zwyzywaj go, wiesz to... O Boże.
Drogi Manieku, stwierdzając twoją akcję, jaką właśnie wykonałeś, stwierdzam, że jesteś jebaną.
Zajebiście, dzięki mgowa.
No i wiesz, no i idę, idę to nagranie zanieść teraz do dyrektora chóru. I zobaczymy, jak się pozbierasz.
Wiesz, że ja to mam nagrane, nie?
<laughs> No i dobrze.
Bo, bo ja to nagrywam ciągle.
Boże i ratuj się kto może.
Na zdrówko.
Nie.
Nie rankingowie.
Bogu mi! Bogu mi!
Bogumił, Bogumił,
Bogu mi, Bogu mi.
Bogu mi!
Bogumił.
Kraket Gecko. Ej, Ge Gecko skrakowali.
Hello, team.
Siema.
Nadal, nadal nie wiem, pod którym się gada.
Siema.
Eee.
Siema, siema.
Hello, Sneaky Boy.
O Boże.
Hello, Mosquito.
O bo... Nie, to jest...
Hello, Mosquito.
Hello, Mosquito. My, where is mister Ant? mister Ant.
Wiecie, że każdy tutaj w tym lobby jest z Polski, no nie?
Tak, wiemy.
No i...
Hello, dear team. Hello, dear team.
<laughs> Hello, dear Reina.
Hello, hello dear Komałek Pospolity.
O kurczę, jest tam ten.
Bo dostałem bombę, panowie. Ej, plecy, plecy.
O! Okej.
O ty kurwa. Mogę się podleczyć.
Bo mogą mieć plecy.
Michał, biegaj tam.
Ale plecy mogą mieć, nie?
Rotujcie.
Nie, na co na mnie marnowałaś?
<laughs> Michał biegnie, ale tam było, nie było trzech, więc może tu zaraz być.
Michał, biegniesz, biegniesz, musisz splantować, słyszysz?
Szybciej, szybciej! Szybciej, szybciej!
Ale naciśnij shifta, żebyś szybciej biegł. Lecę.
Idź garaż może.
Gdzie?
Bogu mi... Bogu... No, tam.
Garaż. <laughs> Jakby pokazał.
Dobrze.
Bogu mi...
Powiedziałem, że do środka. Bogumił.
Bogu mi...
Młyński?
Dobra, cicho, bo nic nie słyszę.
Bogu mi...
Cicho, ej, cicho, cicho, bo tutaj chyba ktoś ten.
Tak, jest. Czekaj, Michał, stój tu.
Lol.
Skąp się tu. Dawaj go, dawaj go. Idź po tego, idź po, dawaj, tu rozwal, idź, idź po fragi. To piknij tu, okej. Ucieknij mu, ucieknij mu, ucieknij.
Oj, chuj.
Chodźcie C, bo ja Outlawa biorę i zaplantuję.
Tu jest C?
Outlaw, plantowałeś.
Ja obiłem... Bo obiłem ogólnie wszystkich możliwych graczy.
Nice.
Mam skina e, Egirl, Egirl skin.
Ej, nie mogę twerkować. Ej, dobra, piknij ktoś pierwszy, bo ja tutaj. Pikuj, dueliści.
Dobra.
Jest tam, po lewo.
Niech jest, czekaj go.
Jakby się nie schował, to bym go trafił.
Jak go zabiję, jeszcze to mówcie. Ej, plecy idź, Michał, zobacz, bo ty masz to, to broń w miarę.
Nie ma pleców.
Tam jest ziomek, a mnie nie ma już, dobra. Od garażu będą.
Ja dobrze, ja dobrze wychodzę, bo ten celownik plus mój, moje wyczucie.
Dobra, e, patrzę tutaj, e, ten, tutaj jestem.
Bulldoga grałeś, dobra, to nie. A chce ktoś Outlawa?
Nie.
Ja Regen Shielda kupuję, nie ma sensu kupować tego Heavy Shielda, w sumie każdy heady i tak już wali.
No kiedyś był fajny.
Ej, B może? Bo ja tam zaplantuję szybko, tylko mi musi smoknąć.
Kto?
No to słowa mi musi smoknąć.
Klop. Maniek! Maniek!
Muszę pójść do Majka coś. A weź Cloud zasmokuj tam szybko, to zaplantuję. Chamber jest tam gdzieś. Michał, biegnij tam proszę.
O chuj.
Duelista.
Jest. Jestem do...
Ja sfleszuję, czekaj.
Jest do lewej, do lewej.
Flash poleciał. Nie złapało nikogo, kurde. Plantować?
Jest. Leży.
Ja chcę.
Też z tyłu.
Cio? No mas, a nikt nie idzie.
No zapomniałem, że to jest wnęka tylko z jednej strony.
Nice.
Nie.
Mam zero, mam jednego fraga, dobra.
Tu, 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 tu,
Tu, tu,
Dun, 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 dun.
tu, tu, tu.
tu, tu.
Mogłem sobie broń lepszą wziąć. Nie wziąłem.
No, kocham.
To teraz idziemy. Ta może znowu.
My Beloved Spectrum.
Ej, kto ma bolca?
Nie.
Nie ja.
S M R.
A nie, ja.
Jak nie ty?
Nie, nie zasłaniała mi to okienko z raportu bitwy.
S M R?
To sądzisz mi.
Lec.
Cicho. No i to patrz plecy. Chodź, ja zasmok, ja flashuję.
Mhm.
Kurde, nie wiem czy... Idziemy czy nie?
Nie, nie, no jak jest smok, to gdzie przejdziemy przez smoka?
Rotują. Ej, rot zrotowali wszyscy, chodźmy na T, na C. Posłyszałem, jak rotowali wszyscy, więc tu będzie pusto.
O. Kurwa!
Idę do garażu.
Daj swemu plantowanie. Zostań garaż, Michał.
Plantuj, ziomek, no gdzie ty biegniesz?
Ty masz Wandala, ja mam Fantoma. Na longa to to się nie nada.
Ja mam flash.
No będzie ci szedł Michał garaż. Oj, zjebałem. dziewięćdziesiąt cztery plantowanie.
O, shit.
Ja nie mam nie mam kilka.
Uuu, lecisz.
Ej, idzie garaż, garaż albo long może być. O kurwa.
Uuu, farciarz.
A no tak.
Farciarz.
Farciarz, narciarz.
Narciarz, narciarz.
<laughs>
Ej, powiedzcie mi, czy twerkuję, czekajcie.
Tak. <laughs> Perkujesz.
Okej. Ej, Rein też możesz, wejdź sobie tu do rogu i po prostu naciskaj W cały czas. Reiną, nie działa neon.
Mm.
I tak minimalnie, patrz jak róża, minimalnie. Wow, wow.
Wow. Jest, jest, jest gecko, jest gecko, jest gecko.
Patrz plec.
Jakiego jest tam orła ustrzelić?
No i chuj. Dzięki, Michał!
Szkoda.
Nie ma sprawy.
Ej, bo plecy będą już szli chyba.
Dobra, ej, rotujmy, rotujmy, rotujmy.
Nie, bo będą plecy.
Uwaga tu.
Mam ulta jak coś.
Wejdziemy? Wejdziemy?
Jest tutaj.
Możemy spróbować.
Tak, tam jest, na oknie. Jest plecy, to jest tutaj przy tym, dobra.
Za...
Czekaj, biegnie, biegnie.
Dobra.
Zostaw tego. Tam jest gdzieś. Tam gdzieś.
Oj chuj.
Tam gdzieś, tam gdzieś jest, uważaj.
Wiem.
Jest za sajtem.
Okej, to wejście tam. Są, idą, idą, idą od drugiej strony. Są już, wchodzą tu.
O, jest sto dwadzieścia go obiłem. Gekko jest mało. Dobrze, Manek. No.
No rzeczywiście. Kuronami to jest skin.
No, mój skin. Ale asystę nabiłem.
A ja mam wylowy.
Co?
Ale dobra, jest dobra. Znowu chodź C, C może? Ja tam smo- nie, bo daję na jednego smoka Brimstone i jesteśmy.
Bogumił.
Ej, jakby nasza Clove zasmokowała tam u góry, byśmy sobie mogli przejść.
Niby to.
Normalnie.
To ja powiedz Mike'owi.
Maniek, weź daj tam smo smoka tam do góry na longu. Czekaj. O kurde, czekaj, bo rzuciłem tego drzewa. No i straciłem flasha.
To chyba się nie opłaciło.
No i czekaj, czekaj, masz smoke. Ty patrz się plecy i czekaj, masz smoke zniknie.
Trzeba iść, panowie.
Ja nie mam flasha już. No zajebiście. Uważaj.
Jezu, żyję, bo się cofnąłem.
Kur...
No kurwa! Komar zdechł przez ciebie.
Nie. No nie wiem jak przeze mnie!
No bo zablokowałeś mnie, a uciekałem.
Nie zabijesz, to za tylko ją zadaję cztery.
Drzewo cię zabiło. Drzewo cię zabiło.
Mike ją zasmokować. Jakby Mike zasmokował, to byłoby dobrze.
Manie... O, ruszę się.
Tam uwaga, chodź tamtędy. Ja jest tam. No Boże! Mruwa, chociaż go zniszcz. No i Maniek leży. Sfleszuj. O nie.
Dobra.
O kurwa.
O, o shit.
O nie, umrę! Nie.
Weź się zrotuj.
Rotujemy? Ej, dawaj, szybko.
O kurde, czekajcie. Odsuńcie się od siebie.
Plecy! Wygrywali, mieliśmy przewagę trzech tych. Co się stało, panowie?
Nie wiem, co się stało, ale ja wiem, że muszę zagrać eko.
Nie wiem, biorę Spektra.
No chodź. Dobra, będzie plecy już pójdą.
Dobra, rotujemy. C. Słyszycie pułapkę? No kurna, pułapka.
Okej, czekaj, ja... No i czekaj.
O, dwóch tam jest.
No i Mołotowa dostałem. Ej, jesteśmy za zamknięci. Ej, bo jesteśmy w piździe, po z każdej strony idą. No.
Jest problem, bo oni ogarniają w taktykę.
Taka taktyka, że Brimstone daje jednego smoka i tyle. Nasza Clove nie daje żadnych smoków.
Cicho, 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 proszę. Oj, chuj mi w dupę i tak. Oj, chuj.
Plecy ci idzie.
Przeładuj.
No, dzięki.
Ja bym sejwował.
Widziałeś go?
Oni się będą gonić trzydzieści sekund.
No może nie tak głośno. <laughs> Nice try.
No niech on smokuje, albo po śmierci.
Myślałem, że spieprzę. Sorry, sorry.
Albo może zasmokować, powiedzmy, cokolwiek. Bo nas odcina Brimstone smokiem i...
Dobra, komar! Zamykasz to belek, nie odzywaj się.
Jak on mnie zamykasz tabeli, jakby pik pikuje jako pierwszy na otwartą...
<laughs>
Nie, chodzę bez smoka, bo sobie, bo nie ma co zrobić.
To nie pikuj.
Do your thing, plant. No nie, no i fraga mi podwalił. Niech się pierdzieli.
Będą szli od longa, czekajcie. No i teraz macie A nagle. Czemu plecy idzie?
No nie, nie to chciałem, chciałem to.
No co jest do chuja?
Plantujcie, jeżeli macie.
No nie, no Gecko ma.
O, chciałem plantować, ale powiedzieliście mi, żebym wszedł, żebym wszedłem plecy. Michał, nie idź tam, ja tam wróciłem.
O, to...
No heaven.
Heaven? Leży?
Pięknie.
Dalej.
O, shit.
Idę plecy, czekaj.
O, chuj, myślę.
O!
Zajebiście.
Wszyscy tam, wszyscy tam są. Cofa się.
Mam dość. Gdzie teraz taktyka, panowie, jakaś taktyka?
Chodź tu na to C. Chodź tu na C.
Tak, ale nie, bo dostaniemy tu smoka, jest po nas, bo nasza Clove nie zasmokuje góry. Ej, to idźcie cicho na shifcie. Czekaj, tylko ona kliknie, zdechnie pewnie. Dobra, szybko.
Nie zdechła.
Operator.
Dobra, git.
Long? Chyba. I
E,
Nikt nie bierze, to może
garaż?
garaż.
ja sobie wezmę.
Tu jest long? Tak. A garaż tu jest clove. A chamber?
Tutaj jest.
Nie ma longa.
Czy tu jest przestrzeliwywanie ścian? Jest! sto dwadzieścia i zadałem.
Tak.
Nogi! Nie, ta gra ma rozwalone strzelanie.
Ale na cicho miało być.
Rot, rotować, rotować,
Czekaj, czekaj.
Rot, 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 rot.
rotujcie, rotujcie. O, zabiłem go.
Nie ma, nie ma.
Trzeba chyba... Ej, chodźcie, bo smok jest, chodźcie. Uwaga, granat. Wracaj z fle... Wlatuj, czekaj, z flash.
On mi.
Był w garażu, no.
No to raczej G G dla niej. No, no kurwa.
Jest tutaj już na sajcie, tam w smoku, przy smoku jest, idzie garaż.
Nice.
Nice. E, ja se kupię
Szczęścia w życiu.
A chcesz?
luz. Bo to jest ostatnia ta.
A dobra.
A to jest ostatnia, to sobie użyję ulta.
Ja też.
Ja też bym w końcu użył. Ja nie umiem używać w tej postaci ulta.
No po prostu użyj se teraz. A nie, bo ty masz, on ci mija po czasie, czy nie?
Nie, już nie. Kiedyś tak.
A no to, no, no to użyj od razu.
Przynajmniej tak mi się zdaje. Bo on się kiedyś resetował po killu, ale teraz chyba jest nieskończony.
No.
To użyj.
No nie kończy się.
Szybko.
O nie!
Czekaj, nie, nie ma co. Ja będę ultował.
I też mam ulta.
Cofnijcie się z ultami. Ty szczególnie
Czekaj. Dobra, wjeżdżam ultem. Dobra, lecę. Oni tam są wszyscy? Ej, u góry jest, na heavenie.
Pewien nie żyje.
Ej, chcesz, Michał, ja tam flash na, i tam wlecimy, tam wiesz gdzie?
No dobra.
Tylko czekaj, jak, jak ich usłyszę, dopiero sflashuję.
Na tym, na daszu mam.
Czekaj. Jak ich usłyszę.
Co ja chilluję sobie bombę. Ty śmi.
Tak, jest tu, dawaj. Zniszczyli. Dawaj, biegaj. O kurde.
Nie puszujcie, nie puszujcie, Jezu.
O Boże.
Nie pykło, nie pykło.
Ej, bo wchodzą psa. Ej, wszędzie mi wchodzą, pomóżcie!
Nie!
pięćdziesiąt pięć. Kurwa robot jebany.
Tu jest też. Ja chcę.
Znowu ja jem, ja jem.
Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej. Jest obity.
Wiem.
Mocno.
Czekaj.
Nice.
Dobrze, ja byłem, ja byłem obity, jakbyś go nie zabił, to koniec.
Gdzie są te? Gdzie są moje? Moje? Nie ma. Ja z Outlawa idę na C.
Ale zużyte umiejętne, zużyte te stworki, one trzeba je kupić na nowo przecież.
Nie ma respektu.
No wiem, ale już nie zdążyłem podnieść. Po rundzie one, jak, jak się runda skończy, to już nie mogę podnosić. Ej, dwóch niby ten oślepiłem. Widziałeś tam, Michał, jakiś oślepiony?
Nie.
Nie ma ich. Jest. Będzie pikował. Piknął, czekaj. Nie dostał nic, czekaj. Są po drugiej stronie już.
Są garaż, są garaż, są garaż!
Uwaga, czekaj, sfleszuję, czekaj. Chamber jest na tym, na longu.
Nie, dobra, gramy czysto. Jest tylko chamber, mamy spajka. To gramy time, gramy time.
Był na longu.
Nice, ładnie mruwa.
Nice.
No, lecimy po fragi. No i w końcu mam fragi takie, jakie powinienem mieć, Boże.
Ja nie mam. Ja mi spadł spalę plazmy.
To chodźmy komor znowu na ten, na C.
Dobra, ale ja nie mam outlawa już chyba.
Oh shit.
Albo z tego B chyba.
Oh fuck!
Tak.
Ale zjebałem.
Kurde, oni defaulta stoi.
Garaż?
Garaż.
E, opóźnione A prawdopodobnie.
B.
Opóźnione A. Spóźnione A robią.
Ja mam B.
Plecy.
Boże! Nie gram w tą grę, co ja zrobiłem?
Nie gram już.
Sorry.
Nie gram, ale dla, dla
Nie gram już.
Nie, ja nie gram. Ja już nie gram. Ja już nie.
Nie, ja już nie chcę, nie. Jestem sam na A.
No i dobrze, ja jestem sam na garażu.
Nie, i nasza Clove tam idzie do ciebie.
Cio?
Ej, dobra.
Okno.
Piknij tak, tak subtelnie.
Tam jest.
Chamber jest na...
Że Gecko?
Jak on jest?
Na mnie? I tam jest chamber gdzieś. Dokładnie tam komek, gdzie patrzysz. Tam gdzieś chamber. Ładnie, zajebiście.
Nice.
Na A chyba nikogo nie ma.
O.
Twój stary dopala kiepa.
Słyszę kogoś? Słyszę.
Tak, dostałem smoki, dostałem smoki.
Są, są, jest, jest spóźniony, spóźniona. O kurwa.
Patrz tam.
Jezus, ma... O Jezus, Maria, chłop z pompy gra.
Nie wychylę nigdzie, kurde.
Plant A.
O, to pieprze na sto czternaście.
Potrzebuję smoku się pozbyć. Czekaj, zniszczę.
Rejs mocno obita.
Dep. Albo nie. Dobra, dep.
Oj, dupa. Trafił się line-upowiec. Ostatniego tam masz, no.
Nie zdechę.
Sejwuj.
Trafił się line-upowiec.
Sejwuj.
Save.
Nie ma sensu, nie ma sensu. Save.
Nie wiem, czy zdążysz.
Dobrze.
O!
Jo.
Kurwa, na krawędzi.
No. Danke schön. Ich habe
Dankeschön.
Danke schon, danke schon.
nicht was ist das.
Danke schon.
Mein, meine Freund, äh, mein Freund, ich habe, nie, mein Freund. No to za, to za.
Wejdą. Ich w plecy.
Mein Freund, a,
Czekaj. Chodzę plecy. Cii. Nie trafiłem nikogo, ale wszyscy
Kajo jest na strzała.
te poszli.
C. No, fuck.
Gdzie?
No jest tam śmieć przy wejściu.
Boże! Boże!
Powiedz mi, ile ty grasz tego Valoranta?
ładnie trafiłeś pozycję, ale <laughs> zepsułeś.
Ale może się zamknąć.
No co, no zdarza się, nie?
Weźcie save'a zrobił. Nie ma sensu was bajo.
Eko. Eko graj, Michał.
A.
Michał, e, ko...
Nie, na...
Mogę komuś zwalić.
Okej, chodź. Patrz, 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 ej, ej.
Jebać cię gruba kurwa. Co? To gdzie? O, o tak.
Ale chłop wyzywa na tym.
Ja bym go zgłosił za bycie toksykiem.
Też.
Jestem prawdziwym, dobrym graczem ra- gry od Riot Games. W C S-ie bym nawet nie pomyślał o tym, żeby zgłaszać, ale to jest Valorant, wiesz, tutaj są pewne zasady.
No w sumie real. Tu sobie wezmę chorba. A Medasza nie mam, tak? No, idę na D.
Idę na C.
Idź garaż. Bo tam idzie zawsze, mruwa się bulwersuje, że mu midem poszli.
Ale on ich nie było, on tylko klikał.
Ej, ma, Maniek umarł mi.
A.
<laughs> Mid albo B są A.
A.
Biegnę. Chłopaki!
Mid albo B, w rzeczy samej, drogi Michale.
Czekaj, biegnę, dajcie chwilę. I...
O, Jezus Maria! No, ale przegrywam, ale kurwa comeback zrobili, no. Trzeba to odegrać. Albo przynajmniej zremisować, nie możemy przegrać takiego meczu.
Jak wejdą A, to wlecę w nich ultem i
No. O, shit.
Frajerek.
Boże, no czemu?
Cio, cio, proszę, proszę was, proszę was.
Nie!
<laughs>
<laughs> To samo co ja. I na tą samą osobę.
Kurwa mnie ten chamber, przysięgam. Ale oni recall tutaj zepsuli, Jezus Maria, no.
Jakbyś zrobił to... Nie, Michał, po prostu jesteś chujowi.
No, real.
Ale robię...
Guardianem zagram.
Ej, ten chamber chłopie ma jakiś... On odpycha te pociski od siebie wszystkie.
Ej, mam osiemdziesiąt cztery H P. To mi się nie zregeneruje, prawda?
Nie.
Nie.
Kurwa.
Spadłeś, co nie?
Tak, będę grał na osiemdziesięciu czterech, ugram to.
Ale nie ci to będzie musiał regenerować.
O, operator minus sześćdziesiąt pięć jako dostał. Nie, rewnie mnie. Boże, to było najgorsze, co może robić. Znowu
O!
O Jezus, G G, ja pierdolę.
dostałem, dostałem od razu. Dostałem od razu, jak tylko mnie rewła, więc...
No ma, nie wiem ja to. Lecę, kurwa.
No to pozdro.
O kur... Michał, dawaj!
Weźcie, nie puszujcie od tyłu, bo to nie ma sensu, bo oni już są w sali. Jeszcze umieracie po prostu.
Kurwa.
No i tyle.
Boże, co jest z tym chamberem?
Co oni za comeback robią?
Nie wiem, ale wiem, że sobie klawiaturę zaraz rozwalę. O łeb.
<laughs> Chamber ma taktyki jakieś. On pakt z diabłem chłopie podpisał.
Nie puszujcie od tyłu, tylko po prostu idźcie na sajta z powrotem, żeby go nie oddać.
Teraz pójdę a jak chuj.
A kto puszczał od tyłu?
Bo to nie ma sensu. No nie wiem, w ostatniej rundzie trzy osoby poszły od tyłu i my byliśmy dwaj tylko na sajcie.
Przecież trzy osoby, trzy osoby kurwa były C i się wyjebały od razu. Ty go zrespiłeś kurwa na widoku przecież.
Nie, ale nie, ja mówię o wcześniejszym, wcześniejszym, jak było, jak wygrali jedenaście.
Jeden C. Tak, wszyscy C! Wszyscy C!
Biegnę.
Zniszczyli mi ulta, nie udało się.
Nie.
E, plecy, patrzcie.
Ja już patrzę garaż. Razem z Mańkiem.
No, tu już, są tu. Fire in the hole, uwaga. Czekajcie, splashuję zaraz. Dobra. Wszyscy są tam, wszyscy tam są. W tym takim tym.
Jest! Zabiłem tego chuja! Wreszcie! Oj.
Dobra, opa ma, nie pikuj. Proszę, nie pikuj, Michał.
Nie pikuj go, proszę cię, nie pikuj.
Ściankę postawi się, nie wiem, pójdziesz, gdzie się nie będzie spodziewał po prostu.
Czekaj, czekaj.
Masz ścianę.
Pa, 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 pa. Nie tędy.
I do rogu, i siedź tu. Może zrotować. No.
Mm.
Cicho.
On pójdzie na A pewnie. A może nie.
Teraz już shit.
Ma opa, więc będzie na longu.
Mm.
Albo na heaven. O,
Ładnie.
Kurwa.
nice. Nie no, dobra, on jest głupi.
No to jest debilem jebanym.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> To ma rację. Pięknie. Zniszczą kulkę, zniszczą kulkę z kurnami, zniszczą kulkę, proszę. Dzięki. O kurde, ej, panowie, finałowa.